Przed prezentacjami często się denerwujemy. Jeśli będziesz wykonywać to ćwiczenie systematycznie, nie tylko w sytuacji, kiedy się denerwujesz i sobie przypomnisz, co tam Robert mówił na poranku z tajnikami prezentacji, jak ja mogę się uspokoić, bo wtedy to może nie zadziałać. <laughs> Ale jeśli będziesz to ćwiczenie robić systematycznie, to codziennie będziesz obniżać swój poziom stresu, który wiadomo w różnych sytuacjach w nas narasta. A kiedy też będziesz się denerwować przed prezentacją czy przed jakąś ważną rozmową, będziesz mogła lub mógł wykonać to ćwiczenie w ciągu dosłownie 2 minut i poczujesz, jak się uspokoisz. Technika oddechowa, którą nazywam 3-5-7. Nie zwracaj teraz uwagi, jak oddychasz. Nie koncentruj się na tym, skoncentruj się tylko na tym ćwiczeniu. 3 sekundy bierzemy wdech. 5 sekund wstrzymujemy oddech. 7 sekund wydychamy powietrze. Jeśli nasz wydech jest dłuższy od wdechu, tak mniej więcej 2 razy, to człowiek się uspokaja. Są takie neurony w naszym mózgu, w pniu głębokim naszego mózgu, które monitorują sygnały, które dopływają z naszego ciała, dotyczące właśnie stresu. Przebadali to i opublikowali naukowcy z Uniwersytetu Stanforda. I te neurony, jeśli są przekonane, <laughs> że ten oddech jest prawidłowy i spokojny, przekazują informacje do pozostałej części mózgu, że jesteśmy bezpieczni. Zatem w ten sposób możesz bardzo łatwo się uspokoić. I zróbmy 7. 7 cykli takiego oddychania. 3 sekundy wdech, 5 sekund przytrzymanie, 7 sekund wydech. Jeśli jest Ci to wygodne, zamknij oczy. Wdech. Przytrzymanie powietrza. Wydech. I drugi cykl. I zróbmy tak kilka cykli. Zróbmy już 6. Zostało nam 6. Ok. Bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że poczułaś się <laughs> uspokojona, poczułeś się w miarę zrelaksowany. Ćwicz to rano i wieczorem. Zobaczysz, jak to dobrze wpłynie na odstresowanie Ciebie. I w momencie, kiedy będziesz zdenerwowana, będziesz zdenerwowany, jeśli będziesz to ćwiczyć systematycznie, też z łatwością przyjdzie Ci uspokojenie tego oddechu przed stresującą sytuacją. I jeszcze króciuteńko o oddychaniu przeponowym. Jeśli będziesz mogła, będziesz mógł jeszcze wprowadzić dodatkowo oddychanie przeponowe, czyli jak bierzesz powietrze, powinien się rozszerzyć nieco Twój brzuch, to wtedy będziesz wykorzystywać całą objętość swoich płuc i będziesz lepiej dotleniony, będziesz spokojniejszy, będziesz też mieć lepszy, niższy, przyjemniejszy głos, oddychając właśnie przeponowo. To też to oddychanie przeponowe możesz sobie ćwiczyć rano i wieczorem, najlepiej leżąc, po prostu wziąć oddech i poczuć, jak unosi się Twój brzuch. Kiedy będziesz robić wydech, ręka położona na przykład na Twoim brzuchu będzie się obniżać i w ten sposób będziesz sobie regulować swoje oddychanie i w ten sposób przyzwyczaisz swój organizm do takiego pełnego oddechu, oddechu przeponowego, oddechu pełnymi płucami. Ja bardzo dziękuję Ci za spędzony wspólnie czas. Widzimy się za tydzień na kolejnym poranku z tajnikami prezentacji. Pamiętaj, uśmiechnij się, gdyż jeśli się będziesz uśmiechać, to podwoisz swoje możliwości. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia, mówił Robert Ważyński.